Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak krok po kroku zbudować swój własny bank zwrotów do writingu na FCE albo CAE. Dlaczego to takie ważne? Bo na egzaminie nie masz czasu wymyślać wszystkiego od zera. Potrzebujesz sprawdzonych sformułowań, które pasują do różnych typów zadań i które od razu podnoszą Twoją ocenę w kryterium language. Okay. Dlatego, co Ci daje ten bank zwrotów? No, jest to szybsze pisanie. Mniej czasu na zastanowienie się, jak zacząć akapit czy wprowadzić przykład, bo od razu wiesz, lecisz swoim zwrotem. Jest też dzięki temu lepsza organizacja, bo bank zwrotów można podzielić na kategorie i typy prac. Masz też wyższą jakość języka, używasz kolokacji, idiomów, wyrażeń formalnych, a wszystko to brzmi naturalnie. A przez to mniejsze ryzyko błędów, bo jeśli ćwiczysz te same struktury, to piszesz je automatycznie poprawnie. Proste? Proste. Zasada numer 1 to buduj bank według form wypowiedzi, bo każdy typ tekstu w FCE i CAE ma swoje charakterystyczne zwroty. Eseje mają wprowadzenie tematu, wyrażanie opinii, porównywanie argumentów, formułowanie wniosków. Raport czy propozycja mają opisywanie sytuacji, wskazywanie problemów, sugerowanie rozwiązań. Recenzja ma opis, ocenę, rekomendacje. Artykuł ma zwroty angażujące czytelnika, pytania retoryczne, jakieś anegdoty. E-mail czy list formalny to powitanie, wprowadzenie tematu, podziękowanie, prośby. Dzięki temu podczas egzaminu od razu wiesz, które zwroty pasują do danego zadania i co wykorzystać. Zasada numer 2 to dodawaj zwroty tematyczne. Wiele kandydatów zapisuje tylko ogólne zwroty, ale warto też zapisać sobie słownictwo związane z typowymi tematami egzaminacyjnymi, typu edukacja, praca, technologia, środowisko, zdrowie czy podróże. Na przykład, jeśli masz temat o podróżach, w raporcie możesz użyć meet the needs of tourists albo boost the local economy, ale musisz znać te wyrażenia, żeby móc to zrobić. Zasada numer 3 to po prostu zbieraj zwroty z kontekstu. Nie zapisuj pojedynczych słów, tylko całe frazy albo kolokacje, tak jak widzisz je w przykładach. Na przykład zamiast po prostu pisać vital, napisz play a vital role in albo important, be of great importance to, a zamiast issue, address the issue of albo pose a challenge to. Dzięki temu nie będziesz powtarzać słów important i problem w kółko. Kontekst pomaga zapamiętać poprawne użycie i unikać dosłownego tłumaczenia z polskiego, które wręcz się narzuca, zwłaszcza w przypadku przyimków, czyli in, on, at i tak dalej.
Zasada numer 4 to twórz bank w wygodnej dla Ciebie formie. Może to być notatnik papierowy, jest dobry, jeśli lubisz pisać ręcznie. Może to być plik w chmurze typu Google Docs albo Notion. <laughs> Łatwo wtedy wyszukać zwroty po słowach kluczowych. Może to być aplikacja do fiszek typu Anki. Wtedy możesz robić systematyczne powtórki. Są wady i zalety wszystkich tych rozwiązań. Znajdź coś, co Tobie będzie odpowiadać. Zasada numer 5 to kategoryzuj zwroty według funkcji. Bo na egzaminie często potrzebujesz zwrotów do tych samych funkcji, typu wprowadzenie argumentu, one important advantage is that, wprowadzenie przykładu, for instance, wprowadzenie kontrastu, on the other hand, podsumowanie, in conclusion, albo sugestia, it is recommended that. Dzięki temu w stresie szybciej wybierasz odpowiedni zwrot, bo robisz to automatycznie. Już je znasz. A żeby je znać, to musisz uczyć się aktywnie i to jest zasada numer 6, bo sam spis zwrotów nie wystarczy, musisz też ich używać. Przepisz sobie kilka tych zwrotów, zapisz sobie z nimi nowe zdania, nie po prostu przepisuj to, co masz, tylko używaj ich w krótkich ćwiczeniach. Możesz pisać cały akapit albo cały tekst, wykorzystuj je zdecydowanie w pełnych pracach, gdy piszesz już na czas, żeby zobaczyć, ile pamiętasz i jakie ci się przydają faktycznie. Jak wygląda taki proces w praktyce? No, siadasz do ćwiczenia pisania eseju o edukacji, dajmy na to. Czytasz sobie modelową pracę, zaznaczasz wyrażenia, które wydają ci się przydatne, typu raise standards in education, make learning more accessible. Dodajesz je sobie do banku w kategorii edukacja, pozytywne zmiany chociażby i w swoim eseju próbujesz wpleść te zwroty, które już znajdują się w Twoim banku. Dzięki temu ćwiczysz aktywnie to, co tam masz. A jakie są najczęstsze błędy? No to zapisywanie pojedynczych słów bez kontekstu. Brak kategoryzacji, gdzie wszystko jest na jednej liście i trudno coś znaleźć. Często też zapisywanie zwrotów, których się absolutnie nie rozumie. Albo zapisywanie takich rzadkich, egzotycznych wyrażeń, które niekoniecznie pasują do egzaminu, a nawet jeśli pasują, to są bardzo unikalne, więc nie pasują do wielu różnych tematów. Więc ciężko jest potem z nich faktycznie skorzystać. W takim razie jak utrwalać ten bank? No, rób regularne powtórki, na przykład raz w tygodniu. Możesz używać do tego systemu Spaced Repetition, czyli fiszek, chociażby w Anki. Możesz po prostu pisać. Co jakiś czas usuwaj te zwroty, które wydają Ci się niekoniecznie przydatne, których ani razu nigdzie nie używasz.
bo pewnie wtedy nie będą Ci absolutnie potrzebne. Staraj się używać tych nowych zwrotów w mowie, w piśmie, żeby je zapamiętać. Okay? Ale zdecydowanie muszą te zwroty być przydatne i użyteczne nie tylko w tym jednym temacie, w którym go znalazłaś. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda taki dobry bank zwrotów w praktyce, to zajrzyj do mojego e-booka z przykładowymi tekstami. Każdy z tych tekstów ma wypisane ciekawe wyrażenia, kolokacje. Dzięki temu nie tylko widzisz, jakie zwroty punktują na egzaminie, ale masz też gotowy materiał do swojego banku. Wystarczy go skopiować i ćwiczyć w swoich pracach. Link do e-booka znajdziesz w opisie filmu. Twój bank zwrotów to inwestycja w wyższy wynik na egzaminie, bo pomoże Ci pisać szybciej, dzięki niemu unikniesz podstawowych błędów, a co za tym idzie, po prostu pokażesz egzaminatorowi bogaty zakres językowy. Zacznij tworzyć go już dziś, a jeśli chcesz mieć gotowy zestaw sprawdzonych zwrotów, sprawdź przykładowe teksty. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej materiałów do FCE i CAE. Do zobaczenia!